Cześć, ja jestem Mungo i zapraszam was na 17. przegląd mojego miasta. Lecimy. Zaczniemy sobie w dzielnicy Downtown, gdzie powstał nowy biurowiec. Wyróżnia się on tym, że stoi na parkingu. Sam parking nie wyróżnia się praktycznie niczym, to jest ta sama budowla, którą już wcześniej zbudowałem. Jest on też jedyną drogą, by się dostać do tego biurowca, bo nie zbudowałem żadnych schodów. Być może w przyszłości go trochę poprawię, ale podoba mi się tak jak jest. Teraz przenosimy się na drugi koniec miasta, gdzie znaleźć możemy drugi biurowiec. Jest to modernistyczny budynek, jeden z wielu, który zamierzam wstawić w tej dzielnicy. Od razu wspomnę, że oba budynki nie mają wnętrza i go mieć nie będą. Przenosimy się teraz na plac budowy, gdzie żuraw dostał małą aktualizację, a konkretnie został obrócony o 45 stopni. Tutaj macie rysunek poglądowy. W ten sam sposób został też zmodyfikowany żuraw portowy. Jak już jesteśmy w porcie, to wam go pokażę, bo jest tutaj parę nowych zmian. Przede wszystkim zmieniłem teksturę dróg, zbudowałem 5 zaparkowanych wywrotek oraz jedną pracującą. Dodałem wielkie hałdy węgla składowane w tym porcie, maszynę, która ten węgiel transportuje na shiploadery. I nie pytajcie się mnie, czemu jest jedna maszyna, skoro są dwa shiploadery. Dodatkowo powstał też drugi wjazd z budką strażniczą, wiatę na samochody ciężarowe oraz taki oto magazyn. Tym miłym akcentem kończymy budowę terminalu masowego. Ale jakoś do tego portu ludzie muszą dotrzeć, prawda? Także prezentuję wam przystanek tramwajowy połączony bezpośrednio z portem. I jest to konstrukcja na tyle ciekawa, że posiada taki pomost pomiędzy peronami. Przenosimy się teraz troszkę dalej, gdzie jest kolejny przystanek. Ten przystanek jest położony na autostradzie i ma być połączony z dzielnicą Downtown. A dostać się do niego można przez tunel wydrążony w autostradzie. Jak już jesteśmy przy temacie transportu, to pokażę wam mój drugi przystanek metra. Jest to dosyć mała konstrukcja, bo przy wejściu mamy tylko dwie bramki. Stacja jest zbudowana w takich czerwonych kolorach i ma dwa perony. Jest to na razie tylko druga konstrukcja tego typu w mieście, ale mam nadzieję zbudować ich więcej. Przenosimy się na chwilę w pobliżu tego biurowca, bo chciałem wam pokazać, że w pobliżu jest zbudowane nowe osiedle. Cały ten projekt postanowiłem nazwać Osiedle Wojska Polskiego. W obecnej chwili znajduje się tutaj 8 takich oto sklepów stojących przy ulicy, 4 tak samo wyglądające bloki mieszkalne, które różnią się tylko numerami. Żaden z tych 4 bloków nie posiada wnętrza, ale być może w przyszłości je dodam. Oczywiście to nie będą jedyne budynki, mam w planach zbudowanie około 10 albo 20 bloków mieszkalnych. Na drugim końcu ulicy znajduje się taka ładna stacja benzynowa. Moim zdaniem ten budynek wyszł mi bardzo dobrze i realistycznie. A tuż obok niej znajduje się taki mały park, gdzie budowałem customowe drzewka. Dodatkowo pojawiły się też 3 nowe kamienice. I tak jak poprzednio starałem się, żeby one wyszły mi bardzo realistycznie.
No i oczywiście żadna z nich nie ma wnętrza, ale to już chyba standard w moim mieście. Nie no, nie będę taki, no coś tam zbudowałem. O, tutaj właśnie w tej kamienicy jest taki mały sklepik, a dokładnie jest to apteka, podczas robienia której dałem siebie całe 30%. Jeden z widzów powiedział mi o bardzo ważnej rzeczy, której brakuje w moim mieście. Także tadam, oto to coś. Zbudowałem to, inspirując się pomnikiem Jana Pawła Pudzianowskiego z Warszawy pod tytułem Zatrute źródło. No i na razie sobie stoi w tym miejscu, bo w sumie nie mam gdzie indziej go wcisnąć. Potem zbuduję dla niego jakiś park. Jeśli chodzi o resztę rzeczy, to zbudowałem taką oto ulicę Wojska Polskiego, która jest chyba najszerszą ulicą w mieście, pomijając autostrady. Poszerzyłem przejścia dla pieszych. Na ulicy obok centrum handlowego dodałem palmy. Nie pytajcie się mnie, co robią palmy w Polsce.